Przed mną znajduje się TCL 40R, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak można korzystać z trybu jednoręcznego. Wystarczy, że wejdziesz do menu zakładek i poszukasz skrótu jednoręcznego. Kiedy go znajdziesz, kliknij na niego. Jak widać, tryb jednoręczny jest włączony. Aby zmienić rozmiar swojego małego ekranu, chwyć jeden z jego rogów i przeciągnij go. Aby zmienić jego umiejscowienie, kliknij na tę ikonę strzałki po lewej lub po prawej stronie. Aby wrócić do standardowego rozmiaru ekranu, kliknij na ten ciemny obszar. Jeśli chcesz uzyskać dostęp do większej liczby opcji trybu jednoręcznego, użyj tej zębatki nad strzałką i zarządzaj nimi według własnych potrzeb. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentuj i subskrybuj. Cześć!